Drodzy bracia i siostry, szanowni parafianie, szanowni goście, na stole w naszym domu zawsze jest chleb. Na naszym ołtarzu zawsze jest chleb. Słowo stało się ciałem i zamieszkało między nami. Bóg zamieszkał między nami. Narodził się w Betlejem Judzkim, w świętej rodzinie i pozostał z nami pod postacią chleba. I Kościół nam tego chleba udziela w Komunii Świętej, daje nam Jezusa Chrystusa. Chciałbym dzisiaj w uroczystość Bożego Narodzenia życzyć wszystkim, aby nikomu tego chleba nie zabrakło. Tego chleba w rodzinnym domu na stole. Przed chwilą łamaliśmy się chlebem, białym opłatkiem. Chciałbym życzyć wszystkim, aby nigdy nam nie zabrakło pragnienia chleba eucharystycznego, abyśmy zawsze trwali przy Jezusie, abyśmy cieszyli się Nim i dzielili się chlebem. Dobrych, błogosławionych, radosnych i spokojnych świąt życzę wszystkim tu obecnym parafianom, gościom, dzieciom życzę dobrego Mikołaja i zapraszam, abyśmy za chwilę wychodząc z tego kościoła podzielili się chlebem. Dzielimy się z wami, drodzy bracia i siostry, chlebem i życzymy, abyśmy byli dla siebie dobrzy jak ten chleb. Wesołych świąt, szczęść Boże.